Running in circles, never leave me alone. Say I don't answer.
I lecimy. Jest tu kurwa mistrz pierwszy, Seba. Jest Kamil, drugi mistrz. Siebie nie będę przedstawiał, bo wiadomo.
Konkurs na pierwszą monetkę.
<laughs> Tak.
Oczywiście kto wygra, Seba.
No, kto wygra, możemy się założyć, kurwa, o flaszkę.
No.
Dobra, to jest zakład o flaszkę. To startujemy. Pierwszy fant. Łóżko od nożyczek. Już wyostrzam. O. Lekko zdybione. Dołek płyciutki. 7 centów. Buszujemy po bagienkach. Kamila. Aha. No. No, zdybiony, fajny. Z łóżkiem? Z łóżkiem. Calutki. Czy jest fanciorek? Znowu mistrzu coś ma. Tutaj!
Podaj mi pomocną dłoń.
Ty, jaka zarąbista, nie? Kozak! Ty, ale miedziucha, co? Czy to... Chyba.
Cholera wie.
Nie ma co prostować, bo...
Jakaś nabijka musiała być albo coś, nie?
No spoko ty, stary.
Pyk.
Żółwo. Jest fancior. Kamil jak na razie czesze, czesze ładnie. No, a Kamil ma nową wykrywkę Simplexa, także pozdrówy dla wszystkich, co tam Simplexiki używają.
Simplex górą.
Ja wracam do mojego amfibio. Lecimy, bo gdzieś nam się zgubił Sebastian. Także wyłączam i lecimy. Tym razem ja już wykopałem. I kolejna zatyczka od fajki. Te wieczko już któreś w tym roku. Gdzie dopiero się zaczął, chyba z czwarta. Jeszcze mamy na uszczelnienie, widać. Jest sznur uszczelniający. No, zacny fanciorek. Już coś wychodzi, także jest mega. Sebastian dotarł. Wszyscy. Oj, czeszemy. Terenik naprawdę fajny. Spoko pogoda, cieplutko. Ale nie za gorąco, także jest super. Tym razem zawieszka. Widać uszko, wydaje mi się, że tutaj było miejsce na zdjęcie. Widać lekki rącik. Oj. Ciekawa sprawa.
I teraz dołeczka 15. No, z 15 cm będzie. Zobaczmy. Znaczy pokażę wam. Jest naparstek. Tutaj jest leciutko obłamany, ale cały. Nic nie brakuje. Z tą kamerką. Czasami jest tragedia. Kamil jest za drzewem. Sebastiana nie widać. Bagno konkretne. Tym razem plomba. Dosyć ciekawa. Tu jest napis. Tu jest taki otwór. Musieli wypchać tamtą stronę. Tam jest sklęsłe, że tu mogło być wypukłe. I napis dookoła. Rozszyfrujemy później na podsumowaniu, będziemy pokazywać. Tym razem wpadł ale taki pierścionek. Ciekawa sprawa. Co to może być? Czy pierścionek, czy coś innego? Zakręcone. Piękne, okrąglutkie. Ciekawy fancior. Tym razem mamy 50 feningów, Weimarek. Zero obok to ala pierścionka. Jeszcze takiej dziwnej rzeczy, także na podsumowaniu pokażę, bo nie wiem co to jest. To taki bagienko i tu narożnik tego bagna. To wychodzą jakieś fanty. Znowu mówi, że coś trafił i że nikt go nie pobije dzisiaj. Moneta. Srebro. Ty, prusaszek?
Różka.
No panie. Ale ty zasłoniłem tym.
Zobacz.
Ja pierdzielę. Jest mega.
Teraz.
1914. Tylko tu lekko przybrudzone.
No.
Tak to nigdzie.
Ale to można wyczyścić.
No, pewnie, pewnie. Jest kozak.
Pół srebra to będzie.
Gratuluję.
No.
Teraz Kamil dał popis. I kurczę, daje radę ten wykrywacz, nie? Simpleksik. Pięknie.
Jakby co, to polecam, można brać.
<laughs> Duży kciuk dla Simpleksika. Lecimy dalej. Tym razem ołowiany płotek dla moich żołnierzyków. Kozacki. Kozak, fancior. Także fan zacny. Tam spaceruje farciarz.
Idziemy, idziemy. Bo coś tu dzwoni.
Chyba dzwonek, tak mi się wydaje. Ale serca nie ma.
No. Wiesz, może być... Tak, bo tu ma chyba otwory, tak?
No jest coś, no.
No, no. Dzwoneczek taki, ty.
Ja nie podaj mi herbatę.
Hehe, dawaj herbatę.
Dobra,
Zajebisty. No i wyszła łyżeczka. Trochę ją wyczyściłem. Miedziuszka. Tu jeden. Tam drugi. Dzik. Dzikie dziki. Dzikie dziki. Ryją. W sobotni poranek. Gitarka, no łyżeczka. Będzie czym jeść zupę hardkorową. <laughs> Ciemne moce przybyły, kurde. <laughs> No masz?
Coś to? Nie no, ja ją tam wywaliłem, nie?
Sobie wyskoczył jakiś fajny guzik, krótki. Tak mówi. Gdzie masz tego fanciora? No. Fajny.
Ładny, nie?
No, mam taki sam.
Tylko tutaj go oblazła korozja, ale do wyczyszczenia i taki dołeczek widzisz.
Fajny. No, ale ma łóżko.
Fajnie. Terenu sporo do przejścia, także będą fanty.
No, Sebastian mówi, to będzie. Jak mówi, to będzie.
Ja zawsze mówię, zawsze tak.
<laughs> Paki tam kopią. Sygnał. Dosyć głęboki, ale nie mogą znaleźć. Jakieś mi wyskoczyła przywieszka. Chyba od psa. Trzy. No, fant jest. Z drugiej strony golasek. Param pam param pam param pam pam. Dupa. Lecimy. Tym razem dwa fanty były niedaleko siebie. Mamy guzik. Mundurowy jakiś zwykły. Z łóżkiem. I mamy zdobionko. Tutaj dwa otworki. Widać, no. Już gdzieś to było przykręcane.
No, tak jak drygnął, to idę. Pokaż. Pokaż. Dwa fajne
Człowieku, w życiu takiego czegoś nie wykopałeś. Zobacz, chłopie.
Plomba.
<laughs> Żartuję. Ja sobie chciałem zrobić.
No.
Poczekaj, przeczyszczę bardziej ci pokażę.
A ja trafiłem. Zobacz, kowalstwo jakieś. Cyk. Jaka pieczęć.
Ale to ładne, no.
Kozacka.
Czekaj, cyk, cyk.
No. Ale śmierdzi alkoholem. Piłeś?
Pokaż. Nie, psikałem tym.
<laughs> No.
To z takim kółcem, gwoździem.
Fajne, nie?
Zajebiste.
Musiała być rączka drewniana, nie?
No.
R, E.
I pyk.
Tak, tak.
No.
No, zajebiste.
Nie.
BL, tak?
Pierwsza pieczęć moja.
Nie, R, L. Tak mi się wydaje.
No tak to raczej to nie było. Albo BF.
Nie, czy to jest B?
B.
BF.
Albo B.
Ale zaraz, zaraz. Jak odbijesz tak,
Kurwa. No.
To jest odwrotnie.
to wtedy masz B i L, tak?
Albo...
Nie, czy R to jest?
Patryk dzisiaj wyprawia, nie? Wszystko jeszcze brudne do wyczyszczenia.
No, ale dużo, dużo rzeczy wychodzi.
O.
Ja też mam
Nie no, dzisiaj jest
R.
masę, nie?
fajnie.
R i L.
No.
No, jak odbijesz w plastelinie albo coś, to będzie fajnie wyglądało.
Kozacki. Kurwa, kozacki będzie, nie?
No.
Pierwsza ta moja.
Plomba.
Zajebista. No nie.
I jeszcze plomba zaraz.
I wracamy. Orgazm?
Po kopaniu, no.
No, te bagna spoko były. No co, wracamy, idziemy rozpalić ognicho. Fanty wyrzucić na wierzch, ocenić. I home.
I kiełbaskę i browarkę.
Tak.
No, 28 maj zaczynam, kończę urlop. Zaczynam urlop.
O, no. Zgadywanie następny wypad. Kiełbacha się robi. Się rozłożyliśmy. Mamy fanciory. Kamila. Siada dzwonek. Pomocna dłoń. <laughs> Może jakiś jubiler miał czy coś. Tam widać pierścionek na palcu. Od lamp naftowych pokrętła. Jakiś kogucik. Kilka gozików, jeden zdobiony. Łuseczki.
No i sreberko.
50 fenolkowa. Sreberko obok. Fancior dnia.
Jebać się pani.
No i kilka fenolków już zajechanych życiem. Moje fanty. Tutaj widzimy pieczęć R, L i dwa młotki. Że jakieś kowalstwo albo coś w tym stylu.
To radziecka jakaś będzie chyba. Nie?
Tutaj mamy zawleczkę od fajki.
Ta, te dwa młoty. Ruskie chuj wie.
No nie, właśnie może być jak kowal.
Jakieś zdobionko. Tu następny guziczek.
No tak?
Naparstek.
Słucham, słucham.
Wiesz, swoje produkty sprzedawał
Tutaj płotek dla żołnierzyków.
na papier.
50. Jakieś łyżki i inne pierdółki. I Seba tu monet napierdzielił. To jakiś krążek, nie wiadomo co to. 3 pięćdziesiątki, dyszka, jedynka. No, jedynek to jest 5. Weimarek, to żołnierzyka mamy. Guziczek pruski, majówka, tylko z żarta. <laughs> Klamra. Jakaś plomba.
I to takie małe, drobne pierdółki.
Pudełeczko na leki.
Tak.
Tablety, medykamenty, tablety. Powinno być, tylko kawałka brakuje.
No jednego nie ma.
No.
No i tak fajny fancier.
No i majóweczka. Pół majóweczki.
No. No i dobra. Piwko, kiełbacha. Siemano, do następnego.
Nie myj, kurde.